Tata, który pływał, przyniósł właściwie ze statku takiego kundelka. Nazywał się Kukuś. No niestety lubił popijać alkohol.
Pani profesor, czy może panu prezesowi Kaczyńskiemu jakieś zwierzątko by pani wręczyła w Sejmie, jak pani kiedyś byliście w zespole parlamentarnym?
Jestem bardzo przywiązana do moich zwierząt, a nie sądzę, żeby one chciały zmienić właściciela, także
A gdyby pani miała właśnie jakiegoś wytypować, to co by pani mu wręczyła? Jakie zwierzątko?
co bym mu wręczyła?
Kota czy inne?
Nie, to
Kota to ma to.
<laughs>
To po co?
raczej tutaj mam gdzieś dromadera.
O.
O,
O.
dlatego, że on ma ten garb w postaci Ziobry i jego ugrupowania, więc
Okej. Czyli polityczne nawiązanie, dobra.
No trochę tak, tak.
tak by to było chyba najbardziej do prezesa podobne.
Okej, czyli dromader do prezesa.
A właśnie, a pani profesora, prawdziwych zwierząt pani nie ma teraz, tak? Żadnego kota, psa, chomika.
Nie, prawdziwych zwierząt nie mam, dlatego że całe życie właściwie wychowałam się wśród psów. Zawsze miałam psy, jakoś nie wiem dlaczego nie koty, ale to zawsze są ludzie, którzy mają koty i tacy, którzy mają psy, chociaż teraz coraz więcej ma i psy, i koty, tak.
Czasem mieszamy, tak.
Ale kiedyś tak nie było i już jako dziecko to pamiętam, że tata, który pływał, przyniósł właściwie ze statku takiego kundelka, nazywał się Kukuś. No niestety lubił popijać alkohol.
O.
Widocznie go marynarze.
Nietypowy pies.
Pies?
No tak, marynarze go chyba nauczyli w czasie rejsu.
I rozrabiał potem, tak?
Tak. I później, jeżeli tylko gdzieś mu się udało, a rodzice, pamiętam, bardzo często grali w brydża przy takim stoliku kwadratowym, a na dole stawiali sobie kieliszki z likierem. No i on <laughs> wypijał, no i
Doskakiwały i piły, tak?
Czyli alkoholik pies.
w takim pijanym widzie lubił wychodzić przez lufcik na parapet zewnętrzny na pierwszym piętrze. No i oczywiście cała rodzina była przerażona, że spadnie, ale dobrze się trzymał.
Dawał radę.
A.
No dobra.
A później, kiedy tata umarł, a Kukusia już też nie było na świecie, to mama kupiła mi Pekińczyka.
A, to tak mniejszy.
No i to był właściwie taki mały piesek.
A już nie pobijał.
<laughs> Nie, nie, on był bardzo, bardzo był miły, przyjazny.
Abstynent.
Niektórzy o Pekińczykach mówią, że są złośliwe, ale ja myślę, że z psami to jest dokładnie tak jak z ludźmi, że jedni są złośliwi, a inni mili i nie jest to związane ani z rasą, <laughs> ani z wyglądem.
Jak z ludźmi.